Położona na lewym brzegu Sekwany, 13. dzielnica Paryża to jedna z najbardziej fascynujących i różnorodnych części miasta. W przeciwieństwie do klasycznego paryskiego stylu Haussmanna, 13. dzielnica wyróżnia się nowoczesnymi wieżowcami i blokami mieszkalnymi. To również centrum azjatyckiej społeczności Paryża. Znajdziemy tutaj mnóstwo autentycznych restauracji, supermarketów i świątyń. Największe we Francji obchody chińskiego Nowego Roku odbywają się właśnie tutaj. 13. dzielnica Paryża słynie również z wielkoformatowych murali. Dzięki inicjatywie lokalnych władz i organizacji artystycznych ściany wieżowców i nie tylko zdobią dzieła takich artystów jak Obi, Invader czy Ceduscans. 13. dzielnica Paryża to również dzielnica nauki. Znajdują się tutaj liczne uczelnie, całkiem spory kampus uniwersytecki, a także jedna z filii Biblioteki Narodowej, przykład nowoczesnej architektury i symbol ambicji intelektualnych Francji.
Bonjour, witajcie w kolejnym spacerze po Paryżu, który myślę będzie bardzo sentymentalny, bo dzisiaj zwiedzimy dzielnicę, w której kiedyś studiowałam i pierwszy spot, pierwszy przystanek naszego dzisiejszego spaceru to biblioteka.
Filia Biblioteki Narodowej, Bibliothèque François Mitterrand to jeden z największych zbiorów literackich na świecie. Zawiera ponad 40 milionów dokumentów, od książek przez manuskrypty po fotografie, mapy i multimedia. Budynek zaprojektowany przez Dominika Perrault składa się z czterech 79-metrowych wież, które symbolizują otwarte książki. Ta koncepcja architektoniczna była w momencie jej powstania w 1995 roku dość kontrowersyjna, ale dziś uważana jest za jeden z symboli nowoczesnego Paryża. W centrum kompleksu znajduje się ogromny i niedostępny dla czytelników ogród pełen sosen i naturalnej roślinności, stworzony, by symbolizować ciszę i koncentrację w sercu wiedzy.
Słuchajcie, z bliska tego za bardzo nie widać, ale z daleka naprawdę no, wygląda to jak cztery otwarte książki, także no naprawdę robi to wrażenie. I ta biblioteka znajduje się w dosyć praktycznym dla studentów miejscu, bo słuchajcie, praktycznie zaraz tutaj obok znajduje się całkiem spory kampus uniwersytecki. I na terenie biblioteki znajduje się też całkiem spore kino. Ja miałam okazję już tam wewnątrz być. Nie jest to biblioteka Richelieu, ale też jest bardzo ciekawa. I taka ciekawostka, jest tam cały dział poświęcony polskiej literaturze. Jeśli gdzieś obok będziecie, no to myślę, że warto tutaj wpaść. Korzystając z tego, że nie ma tutaj za wiele ludzi, to jeszcze parę słów na temat tej 13. dzielnicy Paryża, którą dzisiaj zwiedzamy. Jak już mogliście zauważyć po przebitkach, jest to dzielnica nowoczesna.
Na tyle, na ile udało mi się już ją poznać, to raczej nie spotkamy tutaj zbytnio osmanowskich kamienic, z których Paryż jest znany. Raczej jest to dzielnica wieżowców, nowoczesnych budynków. Także jeśli jesteście fanami starego budownictwa, starego Paryża, no to raczej tutaj za wiele myślę, że nie znajdziecie. No ale myślę, że taka dzielnica też na spacerek zasługuje. I patrzcie, zaraz obok mamy Sekwanę, czyli nic tylko brać książki i iść czytać. No zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Czy ktoś z Was wiedział o istnieniu tego miejsca? Jak zapewne się domyślacie, te statki tutaj, one nie służą tylko i wyłącznie do pływania. W zasadzie one już chyba nie pływają. Mamy tutaj różnego rodzaju restauracje, knajpki, basen, mamy nawet salę koncertową. Wszystko w zasadzie, o czym można sobie tylko pomyśleć, tutaj się na tych statkach znajduje. No ten basen tutaj imienia Josephine Baker, no tu się całkiem ciekawie, aż jestem ciekawa, jak to działa. Na razie tam nikogo nie ma. No ale pewnie jak robi się ciepło, to jest tutaj pełno ludzi. No słuchajcie, mimo że ja okolice Biblioteki François Mitterrand całkiem dobrze znam, to nigdy nie zadałam sobie trudu, żeby przejść się tutaj tą kładką, a no naprawdę widoki stąd są przepiękne. Zobaczcie, nie wiem, czy na kamerze będzie to widać, ale tutaj pod naszymi stopami jest Sekwana.
Tak krążę tutaj dookoła po tej kładce, ale szukam statku, na którym miałam już okazję być i mam nadzieję, że uda mi się go znaleźć. Na pewno jest zamknięty, ale chciałam go pokazać Wam chociaż z zewnątrz. 10 rano, a ta knajpa to na dole jest już pełna.
Wracając do tego statku, który chciałam Wam pokazać, La Dame de Canton, jest to sala koncertowa i bar. Ja miałam przyjemność chyba 13-14 lat temu brać udział tam w jednym z koncertów moich ulubionych artystów. Koncerty na takim statku, słuchajcie, to jest naprawdę świetna sprawa. Totalnie człowiek nie czuje się, że na statku się znajduje. Ja miałam wrażenie, że po prostu jestem w zwykłej małej sali koncertowej, w zwykłym barze, a tu jednak nie. No i swoją drogą całkiem mały ten statek z zewnątrz się wydaje. Absolutnie wewnątrz nie ma się takiego wrażenia. Wewnątrz wygląda on jak normalna, sporych rozmiarów sala. Mamy tutaj, słuchajcie, nawet galerię sztuki na statku. No świetny ten basen jest, bo nie dość, że w środku jest woda, normalnie jest porozgraniczany teren, jak na prawdziwym basenie, to nawet, słuchajcie, znajduje się tutaj siłownia, także no super. I nawet, słuchajcie, jest taras z leżaczkami do opalania się, także rozeznam się, jak wygląda sytuacja z dostępem do tego basenu i informacje umieszczę Wam w opisie pod filmem. Zmierzam właśnie do kolejnego miejsca, które chciałam Wam dzisiaj pokazać i powiem Wam, że dziwnie mi się tędy chodzi, bo ja praktycznie odkąd skończyłam studia, no to więcej się w tej dzielnicy, w tych miejscach tutaj nie pojawiłam. No i mijam Starbucksa, w którym codziennie piłam kawę, Monoprixa, w którym codziennie robiłam zakupy. No i obserwuję tutaj zmiany, które zaszły, no bo jednak przez 13-14 lat sporo rzeczy się zmieniło. No i dzisiejszy spacer zapowiada się całkiem spokojnie, bo w 13 dzielnicy turystów nie ma. Jedyne, co może nam dzisiaj przeszkodzić, to pogoda, bo zapowiadają dzisiaj ponad 30 stopni, także jest ryzyko, że mój sprzęt się przegrzeje. No ale zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że będzie ok.
Jako że jestem z Polski, to staram się Wam jakieś paryskie wątki, o których wiem oczywiście, w moich filmach przemycać. W 13 dzielnicy mamy jedno miejsce, co najmniej jedno, z Polską związane. Spaceruję sobie właśnie po skwerze Cypriana Norwida. Całkiem przyjemny skwerek. Gdzieś tutaj znajduje się jakiś pomnik, jakiś memoriał Norwida, jeżeli dobrze kojarzę, bo zdarzało mi się tutaj na ławeczce przysiadać na przerwie południowej i jeść. No i niedaleko tutaj przy jednej z ulic mieścił się dom polskich szarytek, w których Norwid spędził ostatnie lata swojego życia. Całkiem przyjemnie mi się dzisiaj spaceruje, no naprawdę przypominam sobie miejsca, które kiedyś odwiedzałam codziennie. No i jeśli ktoś tutaj pierwszy raz trafi, to może mieć wrażenie, że wcale się w Paryżu nie znajduje, no bo tłumów tutaj nie ma, totalnie nie ma tutaj turystów. Architektura też jest całkiem inna niż w tych bogatych czy turystycznych dzielnicach, także no, jeśli ktoś chce poznać nowoczesny, całkiem inny Paryż niż pokazują go przewodniki, no to myślę, że warto się tutaj przejść. A zaraz obok tego przyjemnego skwerku znajduje się moja dawna uczelnia. Ja, słuchajcie, studiowałam w tym brązowym budynku. Jest to całkiem spory kompleks. INALCO, czyli Institut National des Langues et Civilisations Orientales, czyli nic innego jak Narodowy Instytut Języków i Cywilizacji Orientalnych. W tłumaczeniu na nasze jest to ogromna filologia, na której można studiować najdziwniejsze języki, o których mało kto słyszał. Kojarzę, że można się tutaj było nawet nauczyć urdu, totalnie od podstaw. Bo oczywiście można tutaj studiować arabski, serbski, estoński, litewski i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę praktycznie chyba wszystkich języków można się tutaj nauczyć. Studiuje tutaj oczywiście mieszanka ludzi z całego świata. I fajna sprawa, słuchajcie, bo można tutaj studiować nawet polski. Ja tutaj spędziłam rok Studiowałam tutaj na wymianie, na Erasmusie i naprawdę ten rok bardzo dobrze wspominam. I najlepiej wspominam, słuchajcie, polskich wykładowców. Nie wiem, czy wszyscy jeszcze tutaj pracują, ale naprawdę wszyscy polscy wykładowcy, których spotkałam, byli to świetni ludzie. I słuchajcie, najbardziej wymagający. Francuscy wykładowcy absolutnie tak wysokich wymagań jak polscy nie mieli. Na terenie uczelni znajduje się też dosyć duża biblioteka i generalnie wstęp na uczelnię jest wolny, można sobie wejść z ulicy, no ale z racji tego, że w dalszym ciągu panuje zagrożenie terrorystyczne, no to niestety wstęp jest dzisiaj kontrolowany. No i niestety tej uczelni Wam dzisiaj nie pokażę, a szkoda. Mamy tutaj nawet Lidla. 13-14 lat temu chyba nie kojarzę, żeby tutaj jakiś Lidl był. Pewnie znajduje się tutaj od niedawna. No ale Lidl jest to znak, że ta dzielnica nie jest ani bogata, ani turystyczna, bo w tych bogatych i turystycznych dzielnicach absolutnie Lidla nie znajdziecie. A ja korzystając z tego, że Lidl się tutaj znajduje, idę sobie zrobić zapas napojów. I patrzcie, naprzeciwko mamy Saint-Casimir, dzieło świętego Kazimierza. I to właśnie w tym domu opieki ostatnie lata swojego życia spędził Cyprian Norwid. Idę sobie jakąś uliczką pełną knajpek i to jest aż nie do pomyślenia, że w Paryżu o tej porze może być aż tak spokojnie.
13. dzielnica Paryża to dzielnica bardzo różnorodna, jak zaraz się przekonacie, a zaczynamy od czegoś dla fanów street artu.
13 Corner to wyjątkowa galeria street artu, miejsce wystaw, żywych pokazów malarskich i warsztatów z artystami. Wstęp na większość wydarzeń jest całkowicie darmowy. Galeria prowadzona jest przez stowarzyszenie Les Arts Fleuris La Ville, które dąży do budowania mostu między sztuką uliczną a mieszkańcami Paryża.
Ja powiem Wam szczerze, nie jestem fanką graffiti, ale wiem, że są ludzie, którzy naprawdę się tym jarają. Są ludzie, którzy potrafią stworzyć naprawdę fajne dzieła sztuki. No ja lubię Wam pokazywać różne miejsca, nie tylko te turystyczne, no bo o turystycznych możecie sobie poczytać w przewodnikach, a o takich nietuzinkowych niekoniecznie.
Rzut beretem od 13 Corner znajduje się Spot 13, ogromna galeria sztuki pod gołym niebem. Spot 13 działa od 2021 roku i cały czas się zmienia. Co kilka tygodni pojawiają się nowe murale. Na murach Spot 13 pojawiają się zarówno prace lokalnych talentów, jak i prace uznanych twórców, takich jak Jealous, Anaconda czy LG. Regularnie odbywają się tutaj warsztaty dla dzieci i młodzieży oraz organizowane są różne eventy mające na celu promowanie sztuki ulicznej wśród Paryżan i nie tylko.
Świetne miejsce do pospacerowania za cichością. Co prawda zaraz obok znajduje się tutaj obwodnica Paryża, więc jest trochę hałasu, no ale ludzi nie ma tutaj totalnie, także no można sobie trochę odpocząć od paryskich tłumów. Jak już mówiłam, 13. dzielnica Paryża to dzielnica różnorodna, także teraz opuszczamy graffiti i udajemy się w całkiem inne klimaty.
Fani Azji, witajcie w największym Chinatown w Europie.
Dzielnica azjatycka to miejsce, które różni się od typowego wyobrażenia o paryskich ulicach. To największe skupisko społeczności azjatyckiej we Francji, a według niektórych źródeł to największe Chinatown w Europie. Mieszkają tutaj głównie Wietnamczycy, Chińczycy, Laotańczycy i Kambodżanie, którzy przybyli tutaj po wojnie w Indochinach w latach 70. Dzielnica pełna jest azjatyckich sklepów, restauracji. Są tutaj nawet buddyjskie świątynie, często ukryte w zwykłych blokach mieszkalnych, gdzie azjatycka społeczność praktykuje i organizuje wydarzenia religijne. Każdego roku organizowana jest tutaj największa we Francji parada z okazji chińskiego Nowego Roku. Ulicami dzielnicy przechodzą smoki, lwy, tancerze i bębniarze, a przyglądają się im tysiące osób.
Powiem Wam, że Belleville, czyli azjatycka dzielnica w 20. dzielnicy Paryża, no to przy tym Chinatown pikuś. Ja zbytnio za azjatycką kuchnią nie przepadam, jeśli już to <laughs> lubię sushi, no ale jeśli lubicie azjatyckie smaki, no to naprawdę jest tutaj w czym wybierać, bo jest i jedzenie chińskie, i wietnamskie, i tajskie. No naprawdę wszystko tutaj można znaleźć. W południe nie ma tutaj jakoś zbytnio azjatyckiego klimatu, poza wszechobecnymi Azjatami, no i azjatycką czcionką, ale podejrzewam, że wieczorem, kiedy zaczynają się imprezy, kiedy jest muzyka, no to klimat musi być naprawdę przedni. I słuchajcie, idę do kolejnego punktu. Po raz kolejny zmieniamy atmosferę, zmieniamy klimat. Pod odcinkiem o 20. dzielnicy Paryża pisaliście mi, że bardzo Wam się podobała Campagne Paris, czyli paryska wioska. Podobały Wam się te klimatyczne domki, brukowane uliczki. I słuchajcie, udało mi się coś podobnego znaleźć w 13. dzielnicy. I to nie jedno, bo aż dwa miejsca, podejrzewam, że jest ich jeszcze więcej. Także zapraszam Was teraz do cichego, spokojnego Paryża.
Cité Florale, czyli osiedle kwiatów, to mikroosiedle z lat 20. XX wieku. Składa się z kilku krótkich uliczek, z których każda nosi nazwę kwiatu. Znajdziemy tutaj niskie, najczęściej dwupiętrowe domki, często pokryte bluszczem, z pięknymi fasadami i ukwieconymi podwórkami. Dawniej były to domki przeznaczone dla robotników pracujących w pobliskich fabrykach. To prawdziwa enklawa spokoju w zatłoczonym mieście.
Nieco dalej warto zwrócić uwagę na Petit Alsace, czyli grupę domków w stylu alzackim z charakterystycznym drewnianym szkieletem. Każdy z nich posiada ogród, kolorowe okiennice i drewniane zdobienia, zupełnie jak w Alzacji. Naprzeciwko znajdziemy inne klimatyczne miejsce, Villa Daviel to prywatne osiedle, krótka brukowana uliczka otoczona rządkiem kolorowych domków jednorodzinnych z ogrodami. Powstała w latach 20. jako część projektu skromnego i zdrowego mieszkalnictwa dla klasy średniej i rzemieślników. Butte-aux-Cailles to jeden z najbardziej urokliwych zakątków Paryża. Małe wzgórze, które zachowało wiejski, niemal prowincjonalny klimat, zupełnie inny niż klasyczne paryskie bulwary. Nazwa Butte-aux-Cailles dosłownie oznacza wzgórze przepiórek, ale nazwa pochodzi tak naprawdę od nazwiska rodziny Caille, która posiadała tę ziemię w XVI wieku. To dawna wieś, którą przyłączono do Paryża dopiero w XIX wieku. To mekka paryskiego street artu, pełno tutaj murali, plakatów i napisów z przymrużeniem oka. Mnóstwo też tutaj uroczych barów, restauracji czy bistro. Wieczorami to ulubione miejsce studentów, artystów i chcących uniknąć turystów i tłumów Paryżan.
Bardzo fajna okolica, aczkolwiek moim faworytem pozostaje Campagne à Paris w 20. dzielnicy, chociaż te domki w stylu azjackim były całkiem niczego sobie. No i myślę, że w tym miejscu już zakończymy ten odcinek. Bardzo się cieszę, że udało mi się Wam pokazać miejsca, które sobie zaplanowałam. Miejsca wydaje mi się dosyć nietuzinkowe, o których nie ma mowy w przewodnikach, a które mogą się niektórym z Was spodobać. To oczywiście nie są wszystkie miejsca, które warto w 13. dzielnicy Paryża zobaczyć. Ja jeszcze tutaj do tego zestawu dołączyłabym Manufacture des Gobelins, manufakturę gobelinów, ona znajduje się tutaj niedaleko. Przyznam szczerze, że planowałam Wam dzisiaj ją pokazać. Niestety zabrakło czasu, ale nie szkodzi, manufaktura pojawi się w jednym z kolejnych odcinków. Obecnie można tam oglądać bardzo ciekawą wystawę, która mnie interesuje, więc na pewno Was tam niedługo zabiorę. No i uważam, że mnie samej bardzo dobrze zrobił wypad do 13. dzielnicy. Dzielnicy, którą myślałam, że bardzo dobrze znam, a okazało się, że jednak nie, bo w dalszym ciągu odkrywam nowe rzeczy, o których istnieniu nie miałam zielonego pojęcia. Dzisiaj pokazałam Wam Paryż totalnie inny, Paryż różnorodny, Paryż zupełnie inny od Paryża, który pokazałam Wam w dwóch ostatnich odcinkach, ale wydaje mi się, że właśnie tą różnorodność Paryża trzeba pokazywać. Nie ma co zatrzymywać się tylko i wyłącznie na miejscach stereotypowych. Dajcie znać, czy Wam się podobało, no i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku z Paryża. A bientôt!